Piastowskie Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami opiekuje się kotami wolno żyjącymi na terenie Piastowa. Oprócz tego zajmuje się adopcjami swoich podopiecznych, a także przeprowadza interwencje na zgłoszenia o złym traktowaniu zwierząt.
W tej chwili to mamy, ja wiem, może gdzieś tak sto dwadzieścia kotów pod opieką wolno żyjących w terenie. No i do, dołożyć te, które są w domu tymczasowym. Jak żeśmy zaczynały w dwa tysiące dziewiątym roku, założyłyśmy stowarzyszenie, to było czterysta pięćdziesiąt, około pięćset. Wszystkie piwnice były zawalone kotami, po piętnaście, po dwadzieścia kotów w piwnicy. To wszystko żeśmy wysterylizowały, dały do adopcji małe. Duże koty natomiast, no jak zwykle chorują, umierają, odchodzą i, i tak zostało.
W jaki sposób możemy pomóc? Jak można wesprzeć panie, wesprzeć całe towarzystwo w działalności?
Przede wszystkim to nam bardzo potrzeba domów tymczasowych. Potrzeba nam wolontariuszy. Następnie jest nam bardzo, bardzo potrzebne wsparcie, które chciałam bardzo podziękować naszym fanom, bo mamy takie osoby, które co miesiąc nam wpłacają już od lat jakieś kwoty pieniężne, bo my mamy jak żadne miasto strasznie mało pieniędzy z Urzędu Miasta. W tym roku my mamy siedem i pół tysiąca. Teraz nam mają dwa dołożyć, ale jeszcze nie dołożyli. siedem i pół tysiąca. To jest nam, a nam jest potrzeba na lecznicę rocznie dwadzieścia tysięcy, a na karmę trzydzieści.
A ile kotów jest w lecznicach albo właśnie w domach tymczasowych, takich kotków, które teraz szukają domów?
W lecznicy mamy kotki, mamy teraz lecznicę w Ursusie. Są tam kotki do adopcji, nawet są na naszej stronie. W domu tymczasowym no jest ta kicia jedna mała, które były, to już poszły. No i na, na pewno następne będą lada chwila, bo, bo to jest taka rotacja, że dziś nie ma, jutro już może być cztery.
Dwa z kotków dostępnych do adopcji to kilkumiesięczna koteczka oraz trójnogi, dojrzały kawaler.
Maluch był wyrzucony Na targu. Tam nasza wolontariuszka przejeżdżając usłyszała płacz małego kociaka. I zaczęła się interesować i <laughs> robili z niej kpiny, kota do Wisły, tam takie rzeczy. Ale jeden z tych panów młody pomógł jej złapać. No i złapała tego kociaka i w niedzielę o siódmej rano już była u mnie z kociakiem. Kociak pojechał na drugi dzień do lecznicy, został odpchlony, odrobaczony, bo zawsze tak robimy. No i jest w tej chwili na stronie do adopcji.
Kolejnym kotkiem pilnie szukającym domu jest Ruterek. Dojrzały kot, który ma trzy nóżki i jest nieśmiały.
Myślałam, że go wyadoptujemy, bo on lubi być sam i on się wtedy najlepiej czuje. No ale ludzie wolą piękne, długowłose, małe, kudłate, a takie biedne, ułomne to raczej nie zawsze znajdują domek.
Trójnogi Ruterek szuka domu jako jedynak. Po zaufaniu nowej osobie odwdzięczy się łagodną miłością. Towarzystwo nowych kotów jest dla niego stresujące. Oczywiście kotów do adopcji jest w piastowskim Tozie więcej. Ogłoszenia znajdują się na stronie w w w kropka piastow kropka tos kropka p l ukośnik adopcja. Ale najwięcej informacji uzyskamy, kontaktując się bezpośrednio z towarzystwem.